Go.
Ej, zobaczcie. Robię challenge, którego nie zrobiłem. Dobra, chwila. Ktoś chyba kurwa zapomniał, że ja się kurwa interesuję podróżami, a jeśli się interesuję podróżami, to jeśli kamień będę miał w buzi, to wiem, jak się zachować, wiem, jak oczyścić swoją buzię. Ponieważ kurwa jestem jak bushcrafty, jak bushcraft.
MACIEK 2137. 2 złote. Seba, jak wyzerujesz tą wódkę i zrobisz fikołka, to wyślę ci 10 złotych.